Marcin Hakiel ponownie wystapi w Wrócil do przygotowan. Marcin Hakiel w naszym kraju zaslynal już niemal dwadzieścia lat temu, kiedy to pojawił się w debiutującym wówczas programie Taniec z gwiazdami. Show z miejsca stal się hitem w całej Polsce, a do tej pory anonimowi tancerze zaczęli cieszyć się nieslychana dotąd popularnością wśród widzów. Hakiel w pierwszej edycji tanecznego show partnerował Katarzynie Skrzyneckiej, a w kolejnej odsłonie producenci przydzielili mu znana z roli Kingi w telenoweli M jak milosc aktorkę, Katarzynę Cichopek. Oboje zakochali się w sobie od pierwszego wejrzenia i od razu stali się jedna z ulubionych par polskiego show biznesu. Po siedemnastu latach związku i czternastu latach małżeństwa, para ogłosiła jednak, że postanawia się rozstać. Po wielu zawirowaniach w życiu osobistym Marcin Hakiel układa sobie życie u boku nowej partnerki i prowadzi swoje własne szkole tańca. Tym razem stara się szanować swoją prywatność i nie udostępnia wizerunku swojej sympatii. To jednak dodatkowo podsyca ciekawość fanów. Ostatnio wyobraźnię fanów rozpaliła wiadomość o tym, że były uczestnik Tańca z Gwiazdami powrócił do treningów. Kroki tańca towarzyskiego Hakiel przypomina sobie pod czujnym okiem instruktorów, u których zaczynał swoją przygodę z parkietem. Na swoim instagramowym profilu umieścił zagadkowa fotografię i opatrzył ją wymownym wpisem. Co to był za dzień? Powrót do przeszłości. Do Radomia, moich trenerów, moich tanecznych rodziców w końcu zawsze jest dobry czas na rozwój. Prawda? Monika i Roman Pawelec najlepsi. Dziękuję, czytamy pod zdjęciem. Czy to oznacza, że trzydziestodziewięciolatek wrócił do dawnej szkoły, by przypomnieć sobie partnerowania w tańcu towarzyskim? W social mediach pojawiała się informacja sugerująca, że były partner Katarzyny Cichopek ma przygotowywać się do występu w nowej edycji znanego programu tanecznego. Czy to oznacza, że niebawem znów ujrzymy Marcina Hakiela na ekranie? Post skomentował też inny popularny polski tancerz, Rafał Maserak. Uwielbiam tam wracać, skomentował wpis kolegi po fachu. Na wiadomość natychmiast zareagował sam Marcin Hakiel. Może się spotkamy na parkiecie. Jak za dawnych lat zasugerował były mąż Katarzyny Cichopek. Czy panowie wystąpią razem w jakimś tanecznym show? Czekamy z niecierpliwością na kolejne informacje.